Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Zapraszam Was dzisiaj na haul mierzymy, w którym będę Wam mierzyć ubranka. Są to zakupy z ostatnich jakichś dwóch miesięcy. To, co znajdę, oczywiście standardowo podlinkuję Wam w opisie na dole. Więc jeżeli jesteście ciekawi, co ostatnimi czasy udało mi się zakupić, to oczywiście zapraszam Was do obejrzenia tego filmiku. I jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, to oczywiście zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału, aby być z filmikami na bieżąco. A teraz już nie przedłużam, zaczynamy ten filmik i zaczniemy sobie od bucików. Jeżeli chodzi o buty, to zakupiłam ostatnimi czasy tylko trzy pary, więcej butów mi na razie nie potrzeba, nie szukam, także pokazuję Wam pierwszą parę. Są to zwykłe czarne sandały, które mają tutaj takie mieniące się oczka. Mają delikatnie wyższą podeszwę. Oczywiście wszystko zobaczycie na przebitkach, jak wyglądają. Przyszły do mnie wczoraj. Ogólnie historia z takimi, z tymi butami jest taka, że zamówiłam inny model, przysz-, przysłali mi inny model. Koniec końców nie będę się kłócić, ponieważ te buty wyniosły mnie trzydzieści złotych, kosztowały czterdzieści, ja miałam jeszcze te kupony na Allegro, także kupony, monety na Allegro, także trzydzieści złotych za te buty zapłaciłam. Na ten sezon mi stanowczo wystarczą. Koniec końców są bardzo ładne, bardzo fajnie wyglądają na nodze, także nie będę się kłócić ani ich wymieniać na tamte z, ze zdjęcia. Także ja Wam oczywiście podlinkuję te, które miały do mnie przyjść, bo tych nie mogłam znaleźć. Także to jest pierwsza para sandałki. Drugie buty to są klasyczne białe Adidasy. Zwykłe, całe są białe. Kupione na Zalando, na jakiejś promocji wyniosły chyba mnie około sto osiemdziesiąt do stu dziewięćdziesięciu złotych, już dokładnie nie pamiętam, ale oczywiście podlinkuję Wam. E, także bardzo fajne, leciutkie, białe buty na e, sezon letni. Myślę, że będą fajnie pasowały do luźnych, sportowych stylizacji. Nawiązując do wakacji, e, do wyjazdu, zakupiłam sobie w Sinsay buty, klapki. Są z motywem Barbie, bardzo fajne, takie jaśniutko różowe z białym napisem. Z myślą właśnie o wyjeździe na wakacje, na jakieś baseny. Myślę, że będą w porządku. Kosztowały czterdzieści złotych. To akurat pamiętam, bo dwa trzy dni temu przyszła do mnie paczka akurat. Także tak wyglądają te klapki. Pozostając w sklepie Sinsay, pokażę Wam resztę rzeczy, które kupiłam ostatnio i wcześniej. Także następna rzecz to jest plecak zwykły, taki czarny z siatki. Ogólnie ja myślałam, że ta siatka to jest ozdoba i że on jest cały czarny. Niestety ta siatka jest tylko Powiem Wam, że jakoś specjalnie nie prześwituje, także jestem z tego zadowolona. Kupiłam go na promocji, e, oczywiście z myślą o wakacjach i o wyjeździe. Kosztował on tutaj pięćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Ja zapłaciłam za niego chyba czterdzieści złotych. Także myślę, że bardzo fajny plecak, na pewno mi się przyda. Kolejną rzeczą jest to nerka, taka zwykła czarna, y, która też bardzo fajnie się y, sprawdzi na sezon letni, gdzie na przykład jesteśmy na jakimś wyjeździe, potrzebujemy tylko y, telefon, portfel, nie wiem, ewentualnie jakieś chusteczki. Bardzo fajna, klasyczna, czarna, z takimi dżetami. I ona kosztowała też bodajże jakieś czterdzieści złotych, tylko została zakupiona w poprzednim jakby zamówieniu. Kolejne rzeczy to są czapki. Jedna jest różowa, taka dosyć jasna, w jasnym różu, także ona też była na jakiejś przecenie, kosztowała bodajże chyba jakieś dziesięć złotych albo i mniej, już nie pamiętam. Następna to jest czarna Barbie, też bardzo fajna, bardzo fajnie wygląda, że myślę, że na wakacje całkiem, całkiem. Yy, dobra, dwie czapeczki. Następna rzecz również jest z Barbie. Jest to jasno-różowa bluza z kapturkiem, która się prezentuje tak, ma napis biały Barbie. Jest dosyć krótsza, jak możecie zauważyć. Zresztą wszystko zobaczycie na filmikach. Ja mam rozmiar bodajże S, jak dobrze pamiętam. Tak. Także tak się prezentuje. Kolejną rzeczą jest spódniczka. Taka letnia w kwiatuszki. Kosztowała też parę złotych, bo została zakupiona na promocji, ale w sumie te ceny nie wiem, po co Wam mówię, ponieważ w tym sklepie Sinsay one cały czas jakby się zmieniają, tam cały czas wchodzi jakaś wyprzedaż, promocja, kody i tak dalej, także to musicie sobie sprawdzić aktualnie, o ile y, oczywiście znajdziecie tą rzecz, bo niektóre rzeczy są po prostu już pewnie wyprzedane. Y, Następna sukienka to jest taka midi czarna w prążek, nie wiem, czy to zobaczycie. I kosztowała dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, także myślę, że sobie zamówię jeszcze jakiś inny kolorek, bo naprawdę bardzo fajna sukienka za nieduże pieniądze. I jeszcze z Sinsaya mamy dwie ostatnie sukienki, także już Wam pokazuję, co to takiego. Teraz sukienki, które Wam pokażę, to są takie bardziej na okazję, ale kupiłam je z racji tego, ponieważ była wyprzedaż i wyniosły mnie one za całe czterdzieści złotych jedna, także myślę, że fajna cena. Tutaj jest cena dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, także pierwsza sukienka wygląda tak. Ma takie cek-, cekiny, nie wiem, co to w sumie jest, takie błyszczące, koloru beżowego.
Bardzo fajna, zobaczymy jak będzie leżeć. Także mówię, za czterdzieści złotych bardzo fajna sukienka, tym bardziej, że e, czasami ja mam tak, że jest jakaś okazja i później szukam gwałtownie na ostatnią chwilę jakiejś sukienki i standardowo nie mogę jej znaleźć, także już mam dwie na jakieś okazje, jakby się szykowała. Tutaj cena też jest y, stówkę bez grosika, także tak samo. I też kosztowała czterdzieści złotych. Ta już jest w kolorze pudrowo-różowym i tutaj cała góra jest z takich mieniących się cekinów i tył wygląda identycznie. Dobra. Jeżeli chodzi o sklep Sinsay, to już mamy y, wszystko. Polecimy teraz sobie z osiedlowym sklepikiem, w którym kupiłam... Yy, sorry. Polecimy sobie teraz z osiedlowym sklepikiem, w którym kupiłam tylko jedną sukienkę, której jeszcze nie nosiłam. Jest to modny kolor tego sezonu, kolor taki lawendowy, fioletowy. Ma tutaj rękawki takie ażurowe, bym powiedziała, i kosztowała ona sześćdziesiąt dziewięć złotych. Prezentuje się tak. Zwykła taka materiałowa na co, na co dzień do śmigania, także y, zaraz zobaczymy, jak wygląda. Znaczy ja już wiem, jak wygląda, Wy zobaczycie, jak ona wygląda. Y, wracając do eleganckich sukienek, ostatnio miałam imprezę rodzinną i standardowo y, u mnie w mieście nic nie znalazłam, co by mnie satysfakcjonowało i zadowalało cenowo, także y, tego samego dnia, kiedy była impreza, wybrałam się do sklepu, do innego miasta, także zakupiłam sobie taką fajną sukienkę, która kosztowała co prawda sto trzydzieści dziewięć złotych, z tego co pamiętam. Sklep Orsay, nie wiem, czy to się tak wymawia, też blado-różowa, w srebrne takie groszki, taka przedkolanko, także coś takiego. Także ja już mam kilka sukienek na wyjście. Teraz zostało jeszcze parę rzeczy, które Wam na szybko pokażę. Na Allegro ostatnio u jakiegoś Allegrowicza, to był jakiś outlet, czy tam Lumpex online, nie wiem dokładnie co to było. Zakupiłam sobie leginsy bordowe takie. One są do ćwiczeń, były z metką Pretty Little Thing, nie wiem, nie umiem tego wymówić, mniejsza z tym. E, marka chyba nie jest jakaś najważniejsza. Podlinkuję Wam sprzedawcę, bo oczywiście to było na aukcji licytowane. Do tego wylicytowałam bardzo fajne takie, nie wiem, ekri spodenki. E, firmy nie ma, ponieważ metka została wycięta. Z tego co wiem, to jest rozmiar X S. Tak się prezentują i kosztowały grosze, naprawdę. Każ- za każdą rzecz kupiłam trzy rzeczy, zapłaciłam dwadzieścia chyba złotych, czy dwadzieścia parę złotych. No.
Także następna rzecz to są dżinsy z Topshop z dziurami. Ogólnie ja je noszę tak podwinięte, ale są nogawki takie. Jak, oj, jak możecie zauważyć, ja noszę właśnie tak podwinięte. Tak się prezentują z takiego ciemno-szarego koloru. Także, także to na Allegro mi się udało kupić. Na Allegro jeszcze zakupiłam sobie bluzę z Adidasa. Już Wam pokazuję. Zwykła, czarna, bez kaptura, bez żadnego ocieplenia, bez polaru. Ona jest rozmiar X S. Zwykła, czarna, taka wiecie, na sportowo, jak są chłodniejsze dni. Na przykład jak teraz, gdzie pada deszcz prawie cały dzień. Ale dobra, mniejsza z tym. Skupmy się na zakupach, bo już dobiegają końca. Znaczy na zakupach, na haulu. U mnie jest w mieście supermarket chiński. Chiński supermarket, mniejsza o to, chiński sklep, gdzie są chińskie ubrania oraz obuwie. Nie wiem, czy u Was też takie sklepy są, ale u mnie jest. I zakupiłam sobie taką sukienkę letnią w róże. I z przodu ma tutaj taki, nie wiem, ażurowy paseczek. Nie wiem, co to jest, mniejsza z tym. Także to. I ostatnia rzecz to jest torba plażowa zakupiona w Biedronce za chyba dwadzieścia pięć złotych albo dwadzieścia dziewięć złotych. Ja wam powiem, że moje torby już są zużyte, także mi się na pewno przyda. Ona jest taka ogromna. Możecie zauważyć, biało-złota na takich standardowych plecionych sznurkach. Także myślę, że bardzo fajna i na pewno będzie bardzo przydatna. Także co, moi mili, haul dobiegł końca. Mam nadzieję, że rzeczy Wam się podobały. Standardowo wszyściutko to, co mi się uda znaleźć, zostawię Wam w opisie, wszystkie linki, abyście mogli sobie szybciutko to odnaleźć. Tych rzeczy, których nie znajdę, to oczywiście linków nie będzie. Mam nadzieję, że z przyjemnością oglądaliście filmik. Jeżeli tak, to oczywiście zachęcam Was do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji kanału, jeżeli tego jeszcze nie robicie. Ja Wam życzę udanego dnia bądź też wieczoru i trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia w następnych filmikach. Buziaki, pa!